Emocje po wyborach prezydenckich powoli opadają. Wszystko jest już jasne. Nowym 47. prezydentem w historii USA został Donald Trump. Z bardzo dużą przewagą rozgromił kandydatkę demokratów Kamalę Harris. Jak to wpłynie na interesy i bezpieczeństwo Polski? Jakich relacji na linii Warszawa-Waszyngton możemy się spodziewać? Przypomnijmy tylko, co o Donaldzie Trumpie. Nie tak dawno, bo zaledwie rok temu mówił polski premier Donald Tusk. Zależność Trumpa od rosyjskich służb nie podlega dyskusji. Tak w 2023 roku opisywał sylwetkę obecnego prezydenta Stanów Zjednoczonych Donald Tusk.
Pana, panie premierze. Mianowicie napisał ostatnio pan na Instagramie taki post. Pozwoli pan, że przytoczę opis. Naprawdę jest z czego się cieszyć, no bo wyobraźcie sobie, że prezydentem mógł ponownie zostać polityk zależny od Moskwy, niechętny Ukrainie i Unii Europejskiej, myślący na serio o wycofaniu USA z NATO. Do dziś nie rozumiem, dlaczego cały PiS tak był w Trumpie zakochanym. Skąd przypuszczenia, iż Donald Trump może być agentem Putina, czy tam Moskwy? Po prostu politykiem zależnym od Rosji. Dziękuję bardzo.
Trump, jego zależność od rosyjskich służb dzisiaj już nie podlega dyskusji. To nie jest moje przypuszczenie. To jest efekt dochodzenia amerykańskich służb. Nie wykluczają amerykańskie służby, że Trump został wręcz zwerbowany przez rosyjskie służby 30 lat temu. Możemy sobie nawet żartować, bo Trump bywał też bardzo taką komiczną i groteskową postacią.
Bardzo niepokojące słowa, biorąc pod uwagę właśnie wygrane wybory przez Trumpa. Zapewne Donald Tusk nigdy nie przypuszczał, że demokraci mogą je przegrać. Co o swoich słowach wypowiedzianych rok temu mówił Tusk chwilę po wyborach? Posłuchajcie. Hipokryzja w czystej postaci.
Panie premierze, tylko to pytanie nie dotyczyło wypowiedzi ministra Błaszczaka, byłego ministra Błaszczaka, tylko pana wypowiedzi podczas tego spotkania przedwyborczego o tym, że Donald Trump może mieć związki wręcz agenturalne z Moskwą.
Nie, tego typu sugestii nigdy nie zgłaszałem.
Krótka pamięć premiera czy kolejne kłamstwo? Tusk po zwycięstwie Trumpa od razu pogratulował mu wpisem na portalu X. Czekam na naszą współpracę dla dobra narodu amerykańskiego i polskiego, napisał premier. Czy po takich słowach w kierunku obecnego prezydenta największego mocarstwa na świecie będzie jeszcze pole do rozmów? Póki co musimy uzbroić się w cierpliwość. Z kolei szef resortu obrony narodowej i najbliższy koalicjant Tuska, Władysław Kosiniak-Kamysz, w bardzo nietaktowny sposób próbował bronić i tłumaczyć słowa Tuska o Trumpie.
Mike, Donald Tusk w kampanii mówił, że Trump został zwerbowany przez rosyjskie służby. Jak pan się czuje, gdy składa pan gratulacje prezydentowi USA, który według premiera pana rządu jest ruskim agentem?
To było Wypowiedzi dużo, dużo wcześniej. Dzisiaj jest.
Marzec 2023.
Tak, czy nie był premierem wtedy pan premier Tusk.
Bo przecież nie był wtedy premierem. Bardzo rozsądne tłumaczenie. Jakie relacje czekają nas z Amerykanami? Czy bezczelność Tuska może zaważyć o pogorszeniu się naszego sojuszu? Dajcie znać, co o tym sądzicie.